Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda i szumi młoda krew. I tak uroczo, tak ochoczo serce bije w takt.
Witam Państwa w kolejnym odcinku Świata Płyt Szelakowych, zrealizowanym w ramach programu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci. Dziś pragnę zaprezentować Państwu sylwetkę jednego z moich ulubionych piosenkarzy, Zbigniewa Rawicza. Zbigniew Rawicz debiutował w kawiarni u Lardellego w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym dokonał pierwszej serii nagrań w towarzystwie Syrena Rekord. Nagrywał płyty Syrena Elektro. Trzydziesty dziewiąty rok to ostatnia seria tychże nagrań. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku walczył na froncie. W czasie okupacji dał niezliczoną ilość koncertów dla żołnierzy i w szpitalach. Po wojnie nagrywał w wytwórni Mewa w Poznaniu, a od czterdziestego ósmego roku już w warszawskiej Muzie. Był to piosenkarz obdarzony jednym z najbardziej aksamitnych i melodyjnych, ciepłych głosów polskiej piosenki. Któż z nas nie pamięta takich przebojów jak tango Zakochany, Czarnoksiężnik, Gdy tańczę z tobą, jak w Serenadzie czy walc François. Zbigniew Rawicz słynął z wykonywania piosenek sentymentalnych, przedwojennych szlagierów. Przed wojną nagrywał piosenki filmowe, jak Ach, jak przyjemnie z filmu Zapomniana melodia, po wojnie przedwojenne tanga. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że jego koncerty były bardzo różnorodne. Śpiewał zarówno piosenki sentymentalne, jak i te z dużą dawką humoru. Potrafił na swoich koncertach jednocześnie wzruszyć, jak i rozbawić zgromadzoną publiczność. Jego specjalnością zaś były bajki. Bajki dla dzieci.
Mam gitarę kupioną we Lwowie, mam ją chyba z dwadzieścia parę lat. Urodziła się na Łyczakowie, u stolarza, który przy niej lubił śpiewać swej dziewczynie z tą gitarą.
Zbigniew Rawicz naprawdę nazywał się Zbigniew Władyka. Urodził się we Lwowie drugiego lutego tysiąc dziewięćset dwunastego roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym ukończył Lwowskie Konserwatorium w klasie śpiewu solowego. Studiował również prawo. Stał się jednym z najbardziej lubianych piosenkarzy końca lat czterdziestych, lat pięćdziesiątych i początku lat sześćdziesiątych. A to za sprawą właśnie tego sentymentu, tego głosu, którym czarował, za sprawą interpretacji piosenek, ale także aparycji. Był jednym z najbardziej przystojnych piosenkarzy w historii naszej piosenki. Mam ogromną przyjemność rozmawiać z synem Zbigniewa Rawicza, panem Wojciechem Rawiczem. Panie Wojciechu, dzięki płytom pozostawionym przez pańskiego tatę, dzięki nagraniom, które dobrze znamy, pamiętamy, w które możemy wsłuchać się, możemy zobaczyć, jak piosenki śpiewał pan Zbigniew, jak je interpretował. I dzięki zdjęciom też możemy zobaczyć, jak wyglądały jego koncerty, jaką miał postawę śpiewaczą. Te zdjęcia, którymi pan dysponuje, to ogromnie ważny materiał historyczny, mówiący nam bardzo wiele jednak o tym śpiewaku. Możemy troszeczkę przyjrzeć się temu, jakim był artystą. Ale ja chciałbym pana zapytać, jakim był człowiekiem?
Był bardzo koleżeński. Wszyscy ci, którymi miałem okazję rozmawiać, koledzy z koncertów, z występów, mówili, że to był, jak to był cudowny, bardzo koleżeński yy, przyjaciel. Poza tym był dowcipny, bardzo duże poczucie humoru miał. Bawił na wszystkich wyjazdach cały zespół. Oni czekali na to, żeby yy, poopowiadał różne anegdoty i, i, że tak powiem, zwykłe dowcipy, a szczególnie lwowskich dużo, ponieważ z Lwowa pochodził. Znał bardzo dużo i no to była dla pozostałych, mimo że to przecież też byli satyrycy i artyści, którzy na estradzie występowali, którzy ich zawodem było rozśmieszanie czy opowiadanie e, ciekawych rzeczy, to zawsze jego słuchali z ogromną e, przyjemnością.
Powiedzmy teraz o tym obszernym archiwum, które pan posiada. Zachowały się przepiękne fotografie, płyty te szelakowe z wytwórni Syrena, prawda?
Z piosenką na przykład Mam gitarę kupioną we Lwowie, Lwowie jak śpiewał o swoim ukochanym mieście. Mamy Ach jak przyjemnie z filmu Zapomniana melodia, Sam na sam, Dziękuję ci za wszystko, czyli te nagrania, które już przed wojną uczyniły go śpiewakiem i piosenkarzem popularnym. Jest pan też w posiadaniu ogromnej ilości listów, listów od wielbicieli i wielbicielek. Zaciekawił mnie jeden list, jest to list, proszę powiedzieć, od kogo?
Jest to list grupy słuchaczek drugiego roku historii sztuki Uniwersytetu Warszawskiego, który został przesłany do Polskiego Radia, w którym
W czterdziestym dziewiątym roku.
w czterdziestym dziewiątym roku, w którym grupa ta słuchaczek oceniała na podstawie piosenek mojego taty, ale i też innych, innych wykonawców oceniała, że czasy się zmieniają, w związku z tym te stare melodie zaczynają zgrzytać w radiu, że czegoś nowego by się oczekiwało. Oczywiście to następowała zmiana, że tak powiem, ustrojowa, w związku z tym stare przedwojenne tanga, czy, czy walce, czy yy, romanse okazywały się być nie, nie, nie dzisiejsze już, nie, nie, nie idą z duchem czasu.
Nie w zgodzie z duchem czasu, tak.
I toż one, te słuchaczki, przysłały, że uwielbiają słuchać. Wielbicielkami są ojca, ale, ale zauważyliśmy, jak tutaj podają, przede wszystkim zauważyliśmy, że ich, że od pewnego czasu w repertuarze pana, chodzi o, o mojego tatę, są duże niedociągnięcia, które się poważnie odbijają na całości i jakości pana występów. Chodzi o to, że forsowanie piosenek pisanych dawno przed wojną, pisanych według szablonu starych szlagierów, nie daje obecnie żadnego zadowolenia słuchaczom. Mówią, że słyszeliśmy e, e, ostatnio coś nowego, co nam się bardzo podobało.
I co to było?
E, nie, nie podają.
Tego już nie podają.
E, tego nie podają.
Natomiast y, ciekawe jest to, że list rozpoczyna się w takim duchu właściwie aż uwielbienia do Zbigniewa Rawicza, żeby później podsumować go, że jest właściwie już niemodny, nie idzie z duchem czasu i oczekuje się od niego właściwie zmiany jego repertuaru.
Tak, tak i oczywiście. Tak.
Ja przypomnę, proszę Państwa, że Zbigniew Rawicz to był piosenkarz, który najlepiej jednak sprawdzał się w wykonywaniu piosenek tych sentymentalnych.
No.
On sentyment w piosence miał już w swojej naturze głosu, już w swojej barwie, prawda? Więc najpiękniej jednak śpiewał te piosenki przedwojenne i był łącznikiem między epoką, która już odeszła. Natomiast popularność jego przysz-, przyszła na lata powojenne, prawda? I właśnie kojarzył się z tą kulturą, która odeszła, z, tą, z tym utraconym światem dwudziestolecia międzywojennego.
Co nam zostało z tych lat miłości pierwszej, zwiędnięte liście i kwiat, w tomiku wierszy, wspomnienia czule i śpiew, i jasne łzy, co nie schną, i anioł smutku, co wszedł i tylko westchnął. W jeden dzień, w jeden dźwięk, w jedną pieśń melancholii złączył nas los. Płyńmy razem w tę dal, czy szczęście to, czy to śmierć, czy serdeczny żal, to na zawsze nasze już jest, nasze już jest, choć boli.
Poza polskimi piosenkami e, uwielbiał włoskie bel canto. W związku z tym bardzo dużo piosenek śpiewał neapolitańskich, dość znanych w swoim czasie. Bardzo, bardzo nawet w którymś momencie zaczęła krążyć e, taka, e, to dzisiaj to się mówi ksywa, e, że polski Tino Rossi. On też tak śpiewał takim bardzo właśnie ciepłym, dość wysokim tenorem i olbrzymie e, zainteresowanie było. I ojciec nagrał bardzo dużo piosenek po włosku, po neapolitańsku w zasadzie.
Pan był właśnie chłopcem młodym. Czy pan pamięta te bajeczki, które śpiewał, podobno w domu śpiewał, mówił pan, prawda?
No, śpiewał, no najbardziej utkwiła mnie e, piosenka taka dla dzieci przedszkolnych, Mały Miś, co do lasu bał się iść.
To co na koncertach. A pamięta pan słowa?
E, ze strachu drżał jak liść pluszowy miś.
Kawałek? Aha.
Nie bój się, nikt cię tam Nic ci nie stanie się, będziemy bronić się. To pozostałe te jego misie, pozostałe zabawki powiedziały, że go będą bronić przed, przed wszystkim.
No tak, właśnie mamy tutaj zdjęcia z takiego koncertu.
To
Yy, zaraz Państwu je pokażemy. To są zdjęcia z, z, z koncertu właśnie z udziałem dzieci i wydaje się dla dzieci, tak.
nie wiem, czy to nie jest oczywiście bardzo dużo, ale były też całe występy właśnie składające się z tych pieśni neapolitańskich, ale dla dzieci był specjalny program. Zawsze, bo ponieważ yy, ojciec, mój tata z mamą razem występowali, ona była akompaniatorką jego, występowali tak, yy, moja mama Krystyna, występowali w szkołach, w przedszkolach yy, i yy, mieli bardzo duży program, bardzo duży repertuar, yy, dla, szczególnie dla maluchów, dla przedszkolaków, które z rozdziawionymi ustami przy, przysłuchiwały się, co też te misie zrobią w lesie, co z Babą, z Babą Jagą zrobią i tak dalej, bo tam tę Babę Jagę rzuciły do pieca.
Pani Krystyna, Krystyna Rawicz, tak.
No takie, takie trochę, trochę, trochę makabryczne te, te słowa, ale tak było kiedyś w piosenkach dla dzieci były.
No właśnie, bo, bo te piosenki miały sens w tym sensie, że miały pewną treść, opowieść, prawda? Każda piosenka była opowieścią, ale to tylko od tak wspaniałego, tutaj pokażmy, Zbigniewa Rawicza właśnie zależało, proszę Państwa, żeby tę treść odpowiednio podać i tę piosenkę właściwie opowiedzieć.
Dziękuję ci za wszystko, za dobre i za złe. Dziękuję za wieczory, za noce, za dnie. Dziękuję ci za wszystko, za nasze piękne sny. Dziękuję za uśmiechy, za łzy.
W tamtych czasach rodzice jeździli, to były tak zwane tournée po Polsce. Już od czterdziestego szóstego roku, wspaniałe po ziemiach odzyskanych na Dolnym Śląsku, we wszystkich małych i większych miasteczkach jeździli artyści z koncertami z polskiej estrady. Uśmiech Warszawy, uśmiech humoru, uśmiech satyry, różne to były.
Cześć polskiej pieśni też widziałem właśnie na zdjęciach.
Tak, też, też. I pamiętam, że tata miał też w repertuarze bardzo dużo piosenek wojskowych.
I patriotycznych też.
O tym o patriotycznych, o, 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 o Serce w plecaku na przykład, Szara, Szara piechota. No, pamiętam, dużo było tych bardzo piosenek i to szczególnie bardzo były one pożądane, w, jak w, przyjeżdżał do żołnierzy, do jednostek wojskowych, gdzie koncerty były organizowane dla Wojska Polskiego, no to wtedy oni bardzo to, tego chętnie słuchali.
Proponuję teraz, abyśmy posłuchali jednej z płyt nagranej przez Zbigniewa Rawicza. Posłuchamy jej wspólnie, a w trakcie tej piosenki pokażemy Państwu unikalne zdjęcia z archiwum pana Wojciecha Rawicza, z którym miałem ogromną przyjemność rozmawiać. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Są takie chwile urocze, cudne, że pragnie się zatrzymać je, lecz przemijają jak echo złudne i znów mi żal, i znów mi źle. A zegar liczy wciąż i nie wie o tym wcale, że komuś krzywda stała się pewnego dnia i niesie chwilę nabrzmiale żalem, a każda z nich zbyt długo trwa.